Moi drodzy, z tej strony Pan Anonim, witam się z Wami w kolejnym filmie i dzisiaj porozmawiamy sobie o perfumach, ale nie będę recenzować dla Was kolejnego zapachu, tylko tym razem przedstawię Wam kilka takich najstarszych, a zarazem dalej najpopularniejszych zapachów dostępnych na rynku zapachowym, które od lat są bestsellerami sprzedażowymi, które według mnie warto znać, jeżeli choć trochę zaczynacie się zagłębiać w wiedzę na temat zapachów. Tak więc bez zbędnego przedłużania przejdę już oczywiście do sedna dzisiejszego materiału. Drodzy, jeszcze na wstępie powiem tylko tyle, że będę dzielić te zapachy nie względem daty wejścia na rynek, czyli od najstarszego do najmłodszego, tylko względem popularności, czyli od najpopularniejszego do tych nieco mniej popularnych, a to tylko dlatego, żeby pokazać Wam, że wiele z tych zapachów nadal cieszy się ogromną popularnością i odniosło one naprawdę wielki sukces. Tak więc teraz przejdę już do pierwszej kompozycji, pierwszej i chyba najbardziej znanej nam wszystkim, najbardziej lubianym przez wielu zapachu, który odniósł naprawdę spory sukces, jeżeli chodzi o perfumy. Mowa oczywiście o zapachu Acqua di Gio marki Giorgio Armani z 1996 roku, moi drodzy. Jest to jeden, może nie z najstarszych, ale zdecydowanie z najpopularniejszych zapachów w dzisiejszym zestawieniu. Został on stworzony przez Alberto Moria i Annick Menardo, czyli dwóch wybitnych perfumiarzy. Zapach ten był na swój sposób innowatorski jak na tamte czasy, ponieważ z reguły w tamtych czasach męskie perfumy były nieco bardziej charakterne, a tu nagle na rynku pojawia się bardzo świeża, lekka, rześka kompozycja, bardzo żywa, której w składzie znajdziemy m.in. szereg cytrusów, kwiatów, a także nut morskich, ponieważ charakterystycznym znakiem rozpoznawczym właśnie dla zapachów marki, właśnie dla zapachów sygnowanych nazwą Acqua di Gio jest to, że znajdziemy w nich nuty morskie. Poza tym w zapachu tym znajduje się również limonka, cytryna, bergamotka, jaśmin, pomarańcza, mandarynka. To wszystko jest w otoczeniu nut kwiatowych, takich jak na przykład hiacynt, fiołek czy wiele innych. Dodatkowo oczywiście niekwestionowane w tym zapachu są nuty morskie, które występują w każdej odmianie tego zapachu, a pokrótce powiem Wam jeszcze, ilu zapach ten wariacji na swój temat się doczekał, ale dokończę o nutach. Poza tym znajdziemy w nim również białe piżmo, cedrę, paczulę oraz bursztyn, czyli jest to, jak sami możecie zobaczyć, bardziej świeża, kwiatowa, lekka kompozycja i taki też ten zapach jest. Jest to kompozycja doskonała na lato, doskonała na ciepłe miesiące, przede wszystkim doskonała do używania na co dzień. Co więcej, zapach ten doczekał się, jak już wcześniej wspomniałem, wielu wariacji na swój temat i tak na przykład na rynku dostępne są wariacje tego zapachu, jak na przykład Acqua di Gio Profumo, Acqua di Gio Absolute, Acqua di Gio Absolute Instinct, Acqua di Gio Essenza, więc tych wersji jest naprawdę sporo. Zapach ten no jednak ewoluował przez ten czas, chociaż nadal gdzieś każda wersja z tych zapachów bazuje na tym samym, czyli jest to bardziej lżejsza, morska, taka wodna kompozycja. Powiem Wam tak pokrótce, że ja nie lubię zapachu Acqua di Gio, nie przepadam za nim bardzo. Kiedyś go używałem, ale była to kompozycja, która z reguły nie wpasowuje się w moje gusta zapachowe. Ja przepadam bardziej za ciężkimi zapachami. Acqua di Gio niestety taki nie jest. Natomiast powiem Wam, że moją ulubioną wersją, do której już jestem bardziej przekonany, jest Acqua di Gio Absolute, czyli już nieco cięższa, bardziej taka, można powiedzieć, lekko otulająca, mimo że nadal jest to zapach świeży wersja, która z reguły jest polecana na to, by nosić ją na przykład zimą czy jesienią, a ja na przykład tego zapachu używam latem. No ale jak mówię, ja przepadam bardziej za ciężkimi kompozycjami, więc tutaj ta nieco cięższa wersja nie robi na mnie w ogóle wrażenia. I to samo mam do wersji Profumo, którą z reguły bardziej lubię i w momencie, kiedy zapoznałem się z wersją Profumo, tak naprawdę bardziej zainteresowałem się zapachem marki Giorgio Armani, ponieważ do tej pory ta podstawowa wersja jakoś zbytnio mnie nie urzekała, ale jak mówię, uważam, że z tym zapachem warto się zapoznać, ponieważ jest to jakiś historyczny kamień, jeżeli chodzi o serię zapachów męskich i warto wiedzieć, jak ten zapach wygląda, jak on pachnie, z jakich nut zapachowych się składa. Dlatego jeżeli jesteście ciekawi na jego temat, oczywiście link do jego recenzji znajdziecie w opisie, a już przechodzę do kolejnego zapachu. Kolejnym bestsellerem, kolejną najpopularniejszą na rynku kompozycją, jednak mi wydaje się, że jest ona nieco mniej popularna niż na przykład zapach Acqua di Gio, jest oczywiście bestseller, również bestseller sprzedażowy, dostępny na rynku od 1998 roku, czyli on jest 2 lata starszy od swojego poprzednika. Mowa oczywiście o zapachu Boss Bottled, czyli również jednej z takich bestsellerowych kompozycji, która po dziś dzień ma naprawdę szerokie grono zwolenników, moi drodzy. Tak, autorem tej kompozycji jest Annick Menardo, czyli twórca również zapachu Acqua di Gio marki Giorgio Armani, z tym, że zapach Boss Bottled jest już nieco bardziej, można powiedzieć, cięższą kompozycją. To już jest nieco bardziej drzewno-przyprawowy zapach. To jest zapach bardziej otulający, przy czym nie jest to jeszcze aż tak, można powiedzieć, ciepła, dusząca kompozycja, jak na przykład Dior Homme czy Amouage Interlude. To jest jeszcze zapach pomiędzy, on jednak ma tę nutkę świeżości, jednak jest on już nieco cięższy niż na przykład zapach marki właśnie Acqua di Gio, Giorgio Armani. Tutaj w tym zapachu znajdziemy m.in. jabłko, śliwkę, cytrynę, mech dębowy, czy na przykład geranium, ale to wszystko jest już w oparciu o nuty cynamonu, nuty mahoniu, goździka, wanilii, cynamonu, cedru, wetywerii, a także drzewa oliwnego, więc ja tutaj sobie spoglądam czasami, ponieważ mam tu ściągę z nutami zapachowymi, bo nie jestem w stanie spamiętać ich wszystkich, moi drodzy, więc mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzać. Natomiast tak jak mówię, jest to już zapach nieco cięższy, nieco bardziej otulający. Dla mnie jest to o wiele lepsza kompozycja, jeżeli chodzi o zapachy. Ja bardziej czuję się przekonany do niego niż do zapachu Acqua di Gio marki Giorgio Armani, bo tutaj to są w ogóle dwa inne światy. Mimo tego, że zapach Boss Bottled nie jest aż tak duszącą kompozycją, to powiem Wam, że przez spory okres czasu też tego zapachu zwykłem używać, więc to nie jest tak, że mówię teraz sobie o nim, bo naprawdę o tym zapachu akurat mogę Wam dużo powiedzieć. Oczywiście recenzję jego znajdziecie na moim blogu, tak więc tam radzę Wam zajrzeć. Zapach Boss Bottled również doczekał się szeregu różnych wariacji na swój temat i są to na przykład Boss Bottled Intense, Boss Bottled Tonic, Boss Bottled Night, Boss Bottled Unlimited, Boss Bottled ten zielony, on się chyba nazywa właśnie Unlimited, więc chyba dobrze powiedziałem. Tak więc jak możecie zobaczyć, ten zapach na przestrzeni kilku lat również odniósł wielki sukces komercyjny. Również jest to kompozycja bardzo znana, bardzo lubiana i stanowiła ona taki signature scent, można powiedzieć, marki Hugo Boss, ponieważ jest to ich najpopularniejsza kompozycja, jeżeli chodzi o zapachy męskie. Dlatego też również uznałem, że obowiązkowo musi ona znaleźć miejsce w tym zestawieniu. Zapach, moi drodzy, to zdecydowanie najstarsza kompozycja w dzisiejszym zestawieniu. Mowa oczywiście o zapachu Givenchy Gentleman. Tutaj moja mała uwaga, moi drodzy. Wersja, o której mówię, czyli zapach z 1974 roku, to nie to samo, co zapach z 2017 roku, moi drodzy, ponieważ kompozycje te mają zupełnie zmienioną piramidę zapachową i wersja z 1974 roku jest bardziej aromatycznym, właśnie drzewno-aromatycznym zapachem, niżeli wersja, która ukazała się w 2017 roku. Jeżeli interesuje Was zapach Givenchy Gentleman z 1974 roku, to raczej musicie go poszukać w internecie. Z tego co wiem, nie jest on dostępny w perfumeriach. Jest on już raczej na wymarciu, ale nadal ma one spore grono zwolenników, moi drodzy. Jest to kompozycja, którą stworzył Paul Legar i kompozycja ta jest niezwykle aromatyczna. To jest jeden z tych zapachów, w których ja pierwszy raz znalazłem m.in. miód. W jego składzie znajdziemy właśnie wspomniany przeze mnie miód, cynamon, różę, bergamotkę, cytrynę. To wszystko w otuleniu paczuli, cedru, skóry. Więc tego jest naprawdę sporo, moi drodzy. Nuty zapachowe w tym zapachu sprawiają, że on jest taką nieoczywistą, bardzo charakterną kompozycją. Jak już wspomniałem Wam w przypadku zapachu Acqua di Gio, wcześniej właśnie męskie zapachy były takimi typowo charakternymi kompozycjami. Właśnie taki jest zapach Givenchy Gentleman. Jest on doskonały bardziej na te cieple, na te nieco zimniejsze miesiące. Będzie to zapach również doskonały na co dzień. Jest on stosunkowo lekki w noszeniu, to znaczy ja go teraz porównuję do kompozycji z późniejszych lat, które są zdecydowanie cięższe. Natomiast jeżeli mam być z Wami szczery, to Ten zapach również mogę Wam polecić, byście się z nim zapoznali, jeżeli macie taką możliwość, bo z jego dostępnością jest już nieco trudno, ale jeżeli tematyka perfum, a tym bardziej takich zapachów historycznych jest Wam bliska, no to zapach Givenchy Gentleman powinien stanowić pierwszy punkt na Waszej liście zapachów, które warto przetestować. Kompozycja, moi drodzy, to zapach marki Chanel, mowa oczywiście o zapachu Egoiste z 1990 roku. Autorem tego zapachu jest Jacques Polge. Jest to drzewno-aromatyczna kompozycja, która jest już nieco cięższym zapachem, moi drodzy. Spoglądając na ściągę moją, powiem Wam, że w nim już znajdziemy cynamon, drzewo sandałowe, tytoń, wanilię, skórę, bursztyn, ale nie zabrakło tutaj również nut kwiatowych, takich jak na przykład goździk oraz cytrusów, takich jak na przykład sycylijska mandarynka, moi drodzy. Ale mimo tych cytrusowo-kwiatowych nut nadal jest to bardzo ciężka, bardzo aromatyczna, bardzo męska moim zdaniem kompozycja. Zdecydowanie nie jest to zapach, który świetnie sprawdzi się w przypadku mężczyzn, którzy lubią lekkie zapachy. To już jest bardzo taka bardziej ciężka kompozycja, coś co idzie bardziej w kierunku zapachu Dior Homme, niżeli na przykład wspomnianego na początku zapachu Acqua di Gio. Ale uważam, że warto z tym zapachem się zapoznać, bo ile nie będziecie używać go na co dzień, to będą to na przykład stanowić, będzie to dla Was świetny zapach porą wieczorową, na jakieś wieczorne spotkanie, randkę czy coś w tym stylu. Dlatego z tym zapachem również warto się zapoznać, jeżeli interesuje Was troszeczkę ta tematyka historyczna zapachów. Powiem Wam tylko, że zapach Egoiste doczekał się jednej wariacji na swój temat, czyli swojego zupełnego przeciwnika względem samej kompozycji, ponieważ zapachu Egoiste Platinum, czyli lekkiej, bardzo codziennej, takiej doskonałej na ciepłe miesiące kompozycji, którą możemy nawet trochę przyrównać do zapachu Acqua di Gio. Natomiast tak jak mówię, z zapachem Egoiste od Chanel również warto się zapoznać, również Wam polecam się z nim zapoznać. Jest to naprawdę świetna kompozycja i nawet mimo tego, że wspominam dzisiaj bardziej historycznie o zapachach, to nadal uważam, że zapach ten powinien stanowić może taką któreś miejsce na liście zapachów, które warto w swoim życiu przetestować, bo naprawdę jest on warty uwagi. Kompozycją w dzisiejszym zestawieniu jest zapach, który najwięcej namieszał na rynku zapachowym. Mowa oczywiście o zapachu Dior Fahrenheit z 1988 roku. Jego autorami są Jean-Paul Souillac oraz Michel Almairac, jedni z bardziej wybitnych francuskich perfumiarzy. Powiem Wam tyle, że zapach ten to drzewno, kwiatowo, piżmowo, skórzana kompozycja. Ona jest trudna do zdefiniowania, na przykład zapach aromatyczno-skórzany czy coś. To jest kompozycja, która posiada naprawdę bogaty skład i między innymi dlatego tak podzieliła gusty, między innymi też tak trudno jest ją zdefiniować. Powiem Wam, co w zapachu się znajduje. Zerknę na moją ściągę i w zapachu tym znajdziemy kwiat muszkatołowca, lawendę, rumianek, mandarynkę, bergamotkę, cytrynę, liście fiołka, gałkę muszkatołową, cedr, drzewo sandałowe, Goździk, jaśmin, konwalię, skórę, wetywerię, piżmo, bursztyn, paczulę oraz fasolę tonkę, moi drodzy. Jak widzicie, piramida zapachowa tego zapachu jest naprawdę bogata, porównywalna na przykład z zapachem Amouage Interlude, który również posiada podobnie bogatą piramidę zapachową. Powiem Wam tylko tyle, że jeżeli miałbym porównać te dwa zapachy, to zapach Amouage jest nieco bardziej balsamiczny, nieco bardziej taki, można powiedzieć, gładki, natomiast zapach Dior Fahrenheit jest bardzo ostry, kujący, bardzo charakterny. Jest to kompozycja, która nie każdemu się spodoba. Tak jak już mówiłem, zapach ten ma grono swoich zwolenników i grono osób, które tej kompozycji nienawidzą. Ja oczywiście uważam, że tym zapachem warto się zainteresować, warto jest dać mu szansę. O ile Wam się nie spodoba, to przynajmniej będziecie mieli jakby pogląd na pewne nuty zapachowe tego zapachu, które w nim są bardziej lub mniej wyczuwalne. To też bardzo kształtuje nasz węch, dlatego według mnie warto zapoznać się z tym zapachem. Niestety zapach Fahrenheit nie doczekał się już swoich poprzedników, jest on jedyny w swoim rodzaju, no i oczywiście jest dostępny na rynku po dziś dzień, tak więc możemy stwierdzić, że mimo grona, którego nienawidzi, zapach ten odniósł również naprawdę spory sukces komercyjny. To tym razem zapach marki Versace z 1986 roku. Jest to zapach Leom, czyli nieco prosta, można powiedzieć również świeża kompozycja, jednak znowu odwołam się do zapachu numer 1, czyli zapachu Acqua di Gio, ponieważ mimo tego, że jest to świeża kompozycja, to jednak jest ona, tak jak na tamte czasy przystało, nieco bardziej charakterna. W zapachu tym znajdziemy cytrynę, bazylię, bergamotkę, nuty zielone, goździk, cynamon, paczule, drzewo sandałowe, róże, cedr, jaśmin, skórę, mech dębowy, piżmo, wanilię, labdanum, bursztyn oraz fasolę tonkę. Jak widzicie, niektóre nuty, szczególnie te z nut bazy, są bardzo zbliżone do zapachu Dior Fahrenheit, z tym, że właśnie Versace Le Homme jest taką bardziej delikatną, subtelną wersją, można powiedzieć, takiego świeżego zapachu, który ma jednak nieco taką ostrzejszą nutę. Zapach ten, niestety nie wiem, kto jest jego autorem, nigdzie nie udało mi się znaleźć takich informacji. Zapach też ten może jest popularny, ale nie odniósł on aż tak. W dzisiejszym zestawieniu będzie zapach Obsessed od Calvina Kleina z 1986 roku.
Wielkiego.
Autorem tej kompozycji jest Robert Slattery i tutaj tak naprawdę nie warto nad czymkolwiek się roztrząsać. Jest to zapach typowo charakterny, zapach, który w tamtych czasach rzeczywiście był czymś codziennym, czymś normalnym. Jest to zapach, który jest początkowo nieco cytrusowy, ale to wszystko przeradza się w taką bardziej intensywną, charakterną kompozycję. Zapach ten jest doskonały na zimę, czy też nieco zimniejsze miesiące, ale sprawdzi się on bardziej do używania na co dzień. Powiem Wam również pokrótce, co w tym zapachu znajdziemy. Znajdziemy w nim wanilię, bazylię, bergamotkę, mandarynkę, nuty zielone, brzoskwinie, cytrynę, przyprawy, drzewo sandałowe, mech dębowy, cedry, kwiat pomarańczy, jaśmin, róża, a to wszystko w oparciu o bursztyn, kadzidło, wanilię, piżmo oraz wetywerię. Tak naprawdę nie ma co roztrząsać się nad tym zapachem. Jest to taka typowa kompozycja z tamtych czasów, jednak również jest to jakiś tam ułamek historii zapachowej. Powiem Wam tylko, że zapach ten doczekał się jednej wariacji na swój temat i była to wersja Summer. Jeszcze tutaj taka ciekawa anegdota, wersja Obsessed dla kobiet powstała rok wcześniej i wyszła w wersji wody perfumowanej, natomiast wersja dla mężczyzn była już wodą toaletową. Nie wiem, czemu tak było, ale stwierdziłem, że jest to taka mała ciekawostka, ponieważ nie ukrywam, że było to dla mnie szokiem, że jednak te wersje aż tak się różnią względem stężenia, dlatego też stwierdziłem, że warto o tym powiedzieć. Natomiast co tu więcej mówić, zapach ten, jeżeli coś z tej kompozycji się Wam spodobało, warto się z nim zapoznać, ale nie jest to na tyle charakterna, na tyle znana, na tyle wykwintna kompozycja, że nie wiadomo co, nie wiadomo jak wyjątkowa by była, bo jest to po prostu zwykły zapach. Na dziś to już wszystko. Mam nadzieję, że ten materiał przypadł Wam do gustu. Ze swojej strony powiem tylko tyle, że w opisie znajdziecie również linki do recenzji niektórych z przedstawionych dzisiaj zapachów, a także do innych artykułów na temat perfum. Mi oczywiście nie pozostaje nic innego, jak zachęcić Was do subskrybowania, lajkowania, komentowania, a także do naciśnięcia dzwoneczka. Was to nic nie kosztuje, a mi pokaże to, że rzeczywiście zmierzam w dobrym kierunku i że to, co robię, nie idzie na marne. Tak więc ja oczywiście życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmie.